Cześć, witam Was w nowym filmie na kanale Fotoforma. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję dużego OLEDowego monitora od marki Asus. Jest to monitor serii ProArt, czyli powinien dobrze sprawdzić się dla twórców treści internetowych. Jeśli jesteście ciekawi, co o nim sądzę, to zapraszam do oglądania. Na początek budowa samego monitora. Monitor jest świetnie wykonany, jest zrobiony z metalu, robi bardzo dobre wrażenie, też dobrze po prostu wygląda na biurku, to zasługa też bardzo cienkich ramek, więc do jakości wykonania ciężko mieć tu jakieś zastrzeżenia. W zestawie dostajemy taki solidny, metalowy, ciężki uchwyt, łatwo się go też mocuje do monitora. Oczywiście monitor też można zamocować do jakiegoś innego uchwytu, jeśli mamy taki na ścianie, jest taka możliwość. Też ten uchwyt pozwala na bardzo dużą regulację monitora, zarówno pochylanie go przód, tył, na boki, też jest regulacja wysokości, no i nawet można obrócić go do pracy w pionie, więc fajnie, że aż tak dużą regulację ten uchwyt oferuje. Z przodu mamy tutaj taki czujnik, który pozwala na dostosowanie kolorów i jasności monitora do warunków otoczenia i też ma on taką funkcję, że monitor może automatycznie przechodzić w tryb czuwania, kiedy od niego odejdziemy. To jest też no, taki ciekawy gadżet. Mamy też z tyłu tutaj dwa przyciski, jeden taki wielokierunkowy joystick. Za pomocą nich możemy poruszać się po ustawieniach wyświetlacza. To wszystko jest przejrzyste, dosyć proste w obsłudze, więc myślę, że nie będziecie mieli z tym większych problemów. Z tyłu mamy cały zestaw złącz. Szkoda, że tutaj producent nie zaoferował jakiegoś rozwiązania do zarządzania kablami, bo te kable niestety tak niezbyt ładnie wiszą z tyłu monitora. Musimy tutaj na własną rękę próbować coś z tym zrobić. Z tamtej strony jest kabel zasilania, a z tej cały zestaw złącz. Mamy tutaj dwa złącza U S B C Thunderbolt. Jedno oferuje zasilanie piętnaście watów, a drugie aż dziewięćdziesiąt sześć watów, więc można za jego pomocą ładować jakieś urządzenia albo zasilać nasz komputer, więc to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo możemy mieć tylko jeden kabel podłączony do komputera i za jego pomocą jest przesyłany i obraz, i ładowany komputer. Ja co prawda mam dużego MacBooka szesnastocalowego, on wymaga trochę mocniejszej ładowarki, natomiast też ładuje się z tego monitora, tylko po prostu trwa to trochę dłużej, a jeśli macie jakiś inny komputer albo mniejszego MacBooka, to, to spokojnie wystarczy, żeby go bezpiecznie przez długi czas w taki sposób ładować. Mamy oczywiście dodatkowo H D M I, już raczej w takim monitorze będzie ono używane rzadko, ale jest taka możliwość. I mamy dwa standardowe złącza U S B. Jedno to jest zwykłe złącze U S B C, a drugie to jest złącze U S B w standardzie A, więc można tutaj podłączyć jakiś pendrive albo dysk przenośny. W monitorze zastosowano też głośniki.
E, dwa głośniki trzy watowe i niestety jest to słaba strona tego monitora, bo te głośniki są bardzo kiepskiej jakości. Uważam, że w tak drogim monitorze powinny być lepsze głośniki albo lepiej, żeby nie było ich wcale, bo te są naprawdę złe. Nie idzie za ich pomocą w zasadzie nic zrobić, słuchać muzyki to w ogóle, ale nawet oglądanie jakiegoś filmiku na YouTubie nie należy do przyjemności. Jakiś najtańszy głośnik bezprzewodowy zaoferuje Wam lepszą jakość dźwięku niż to, co jest w tym monitorze. Więc jeśli już dajemy te głośniki, to fajnie, żeby one były przynajmniej przyzwoite. Ja nie oczekuję, że one będą tak dobre jak głośniki wbudowane w MacBooka, czy w ogóle jakiś głośnik bezprzewodowy, ale żeby one przynajmniej były na jakimś przyzwoitym poziomie. Te niestety nie są. Ale to jest taka jedna rzecz w sumie na minus w budowie tego monitora, na którą zwróciłem e, uwagę. Druga rzecz, i to moim zdaniem bardzo istotna, e, to wentylator, który jest w tym monitorze. Kiedy monitor do mnie przyszedł, e, to byłem bardzo zdziwiony, bo pracował on niesamowicie głośno. Mój MacBook nie wydaje dźwięku w ogóle, nie udało mi się go jeszcze tak obciążyć, żeby się te wentylatory się włączyły, więc w zasadzie jedyne, co słyszałem, to ten monitor, który naprawdę był bardzo głośny i przeszkadzało mi to. Jeśli pracujecie w słuchawkach, to no nie jest to problem, ale jeśli ktoś nie pracuje w słuchawkach, to może to przeszkadzać. No i gdzieś tam poszukałem w internecie jakichś informacji, widziałem, że też wielu innych recenzentów narzekało na ten wentylator w tym monitorze, więc postanowiłem odezwać się do przedstawicieli Asusa i zapytać, czy jest może jakaś aktualizacja oprogramowania, która to rozwiązuje. No i okazało się, że tak jest. Jest aktualizacja oprogramowania. Zainstalowałem ją. Po zainstalowaniu tej aktualizacji problem przestał całkowicie występować. Monitor nie wydaje żadnych dźwięków. Nie udało mi się go tak obciążyć nawet przy jakiejś długiej, kilkugodzinnej pracy, żeby te wentylatory się tutaj włączyły, więc no dziwnie, że na początku było to tak rozwiązane bez tej aktualizacji, no ale najważniejsze, że ten problem został rozwiązany, więc jeśli zastanawialibyście się nad takim monitorem, szukali jakichś informacji o nim w internecie i, i dowiedzieli się, że jest ten problem z tym głośnym wentylatorem, to informuję, że tego problemu już nie ma, wystarczy zainstalować najnowszą wersję oprogramowania i całkowicie głośnik jest cichy, nie wydaje z siebie żadnych dźwięków, więc fajnie, że zostało to naprawione. Więc jeśli chodzi o budowę samego monitora, to myślę, że nie mam tutaj więcej do dodania. Jakość wykonania jest świetna, są te wąskie ramki, na biurku monitor wygląda naprawdę ładnie, ilość złączy jest wystarczająca, mamy nowoczesne złącza Thunderbolt, możemy ładować nasz komputer za pomocą tego monitora, więc to wszystko jest jak najbardziej ok. Jedyne co, to te głośniki powinny być po prostu lepsze. Teraz przejdźmy już do samego ekranu. Ekran ma dokładnie trzydzieści jeden i pół cala i proporcje szesnaście na dziewięć. Jest to ogromna przestrzeń robocza, wygodnie obrabia się zdjęcia, bardzo fajnie się montuje tutaj filmy, mieszczę wszystkie narzędzia, dwa ekrany w Adobe Premiere, nie potrzebuję dodatkowego ekranu jeszcze obok. Wszystko mi się tutaj mieści, bardzo komfortowo się na takim dużym ekranie pracuje. Ja wcześniej pracowałem na monitorze, który ma dwadzieścia siedem cali, wydawało mi się, że to jest wystarczająco, ale jednak ten monitor mi pokazał, że może być jeszcze lepiej, jeszcze wygodniej. Mamy tu rozdzielczość cztery K, co jest jak najbardziej ok, jest to standard na dzisiejsze e, czasy. Maksymalna jasność to tysiąc nitów, więc naprawdę dobry wynik, natomiast tą maksymalną jasność osiągniemy w trybie H D R.
To, co no, jest najważniejsze, myślę, w tym monitorze, to to, że wykorzystują technologię O L E D. Dzięki temu mamy bardzo głęboką czerń, duży kontrast, też barwy są takie dosyć mocno nasycone. Robi to świetne wrażenie, fajnie to wygląda, no i też przy takiej codziennej pracy na tym monitorze czy oglądania filmów to robi dobre wrażenie. Ja wcześniej nie korzystałem z monitorów O L E D-owych, to jest pierwszy taki monitor, z którym mam okazję dłużej popracować i naprawdę świetne to wrażenie na mnie zrobiło. Ta matryca pod względem jakości bardzo przypomina mi matryce, które są w najnowszych MacBookach. Co prawda MacBooki, z tego co pamiętam, nie mają O L E D-ów, ale pod względem jakiegoś takiego odbioru tego ekranu, szczegółów, kontrastu, nasycenia, to wygląda to bardzo podobnie, co jest moim zdaniem plusem, bo te matryce w MacBookach zawsze były chwalone i ja również z nich często korzystam gdzieś tam w terenie, kiedy nie mam monitora, obrabiam na nich zdjęcia, filmy i dobrze mi się pracuje na tych, tych monitorach w MacBookach, więc jeśli ten monitor wygląda moim zdaniem bardzo podobnie, to jest to jak najbardziej jego plus. Monitor może wyświetlać obraz w H D R, natomiast w MacBooku trzeba pamiętać, żeby to ustawienie włączyć w ustawieniach systemowych, bo inaczej nie będzie to działać. Natomiast no, ten H D R tutaj jest i myślę, że to też jest plus tego monitora. Jego odświeżanie to dwieście czterdzieści herców, jest to świetny wynik. To jest duża różnica w stosunku do takich, powiedzmy, klasycznych monitorów graficznych, gdzie to odświeżanie jest dużo niższe, jest to zazwyczaj sześćdziesiąt herców, więc te monitory nadają się oczywiście do obróbki zdjęć, filmów, ale już do na przykład grania, czy przy takim korzystaniu na co dzień tego odświeżania może, może nam brakować. Więc jeśli ma być to nasz jedyny monitor i do pracy, powiedzmy, i do zabawy, no to fajnie, że to duże odświeżanie tutaj jest, więc po robocie można sobie pograć w coś i będzie to robiło świetne wrażenie. Teraz przejdźmy do kolorów, bo jest to bardzo istotna rzecz dla osoby, która obrabia zdjęcia czy, czy pracuje nad filmami. Ten monitor wyświetla kolory w dziesięciu bitach, ma sto procent pokrycia S R G B i dziewięćdziesiąt dziewięć procent pokrycia D C I P trzy. Więc są to wystarczające parametry do pracy nad plikami, które będą potem pokazywane w internecie, czy filmy, czy zdjęcia. Jeśli przygotowujecie je do publikacji w internecie, to pod względem kolorów ten monitor będzie wystarczający. Inaczej ma się sprawa w sytuacji, kiedy bardzo dużo zdjęć byście chcieli drukować, czy przygotowywać jakieś grafiki do druku. Wtedy jednak lepiej wybrać monitor, który pokrywa przestrzeń Adobe R G B. Jest to szersza przestrzeń kolorystyczna, która no, bardziej jest w stanie odwzorować to, co zobaczymy później na wydruku. Więc takie monitory jak EIZO, z którego sam korzystam, właśnie mają to pokrycie Adobe R G B i możemy świetnie odwzorować to, co potem zobaczymy na wydruku. Natomiast nie ma co ukrywać, że w dzisiejszych czasach większość z nas tworzy materiały do internetu i drukuje zdjęcia dosyć rzadko. Więc jeśli nie jest to dla nas totalnym priorytetem, to taki monitor, który jest O L E D-owy, da nam dużo większe odświeżanie, dużo fajniejszy ten obraz tak naprawdę do takiego używania go na co dzień, może być lepszym wyborem. Ja sam w dziewięćdziesięciu pięciu procentach korzystam z mojego monitora w trybie S R G B, pomimo że mam ten szerszy gamut, dlatego że właśnie przygotowuję rzeczy do internetu, a w internecie rzeczy są wyświetlane w S R G B i to Adobe R G B nie jest mi do niczego potrzebne. A jeśli już chcemy raz na jakiś czas wydrukować zdjęcie, no to taki monitor też oczywiście da sobie radę. E, więc o ile nie jest to Wasza praca na co dzień, na co dzień nie przygotowujecie rzeczy do druku, to myślę, że nie ma co przejmować się tym, że ten monitor tej przestrzeni Adobe R G B nie pokrywa. Tak jak mówię, jest to monitor raczej dedykowany dla ludzi, którzy pracują z plikami, które później będą publikowane w internecie. Co ważne, ten monitor można kalibrować zewnętrznym kalibratorem. Jest tutaj dostępna kalibracja sprzętowa, jest też dostępne specjalne oprogramowanie od Asusa, które służy do tej kalibracji, więc możemy sobie wypożyczyć albo kupić kalibrator, kalibrować ten monitor i mieć pewność, że te kolory będą dobrze odwzorowane. Jest też dostępne oprogramowanie od Asusa Display Widget Center, e, za pomocą którego możemy zmieniać profile między S R G B, między H D R, możemy tam też tworzyć własne profile. Jest to dosyć proste, przejrzyste i fajnie się tego używa, więc to też warto na pewno sobie pobrać, jeśli ten monitor macie. Jest tu też opcja, która nazywa się Asus O L E D Care, która pozwala zadbać o to, żeby ten monitor się nie wypalał, bo O L E D-y mają ten problem, że potrafią po jakimś długim wyświetlaniu jednej rzeczy na ekranie się wypalić. Tutaj jest takie zabezpieczenie, które ma pozwolić na to, żeby ten monitor przez długi czas się nie wypalał. Więc tak podsumowując, jakość obrazu jest tutaj rewelacyjna. Mamy tego H D R-a, mamy tysiąc nitów jasności, e, mamy cztery K, bardzo dużą przestrzeń roboczą, możemy kalibrować ten monitor. Jakość wykonania jest świetna, ro-, zrobiony jest z metalu, ma wąskie ramki, wygląda bardzo dobrze na biurku. No i jeśli szukacie takiego monitora typowo do tworzenia treści w internecie, montujecie jakieś filmy na YouTube, obrabiacie zdjęcia, które potem publikujecie w mediach społecznościowych, to myślę, że będzie to dobry wybór. To, co mi się tutaj nie podoba, to jedynie te głośniki, które, e, no, są po prostu słabe i to warto by było w przyszłości, e, poprawić. E, Myślę, że jest to też dużo bardziej uniwersalny, y, monitor niż taki typowo monitor, powiedzmy, graficzny, y, którego ja na co dzień używam, który jest oczywiście bardzo dobry, jeśli typowo pracujemy nad zdjęciami czy filmem, ale tak na co dzień jest to monitor brzydki, toporny, z dużymi ramkami, e, nie ma odświeżania na takim poziomie, jaki jest tutaj, nie mamy tam tego ekranu O L E D, e, więc, y, ten monitor jest dużo bardziej, powiedzmy, uniwersalny, że i spokojnie sobie obrobicie zdjęcia czy filmy, ale też świetnie się sprawdzi do oglądania filmów, przeglądania internetu czy grania, niż taki typowo monitor graficzny, jak chociażby EIZO, z którego ja sam, e, korzystam. Na dzisiaj to już wszystko. Ten monitor oczywiście znajdziecie podlinkowany pod tym materiałem, możecie kupić go w sklepie Fotoforma, a my widzimy się niedługo w kolejnych materiałach. Do zobaczenia, cześć!